Halo wszyscy, Ania Cyzon, artystka, wokalistka, autorka tekstów, mieszkająca w Kanadzie, w Toronto, a na pół etatu też w Krakowie, w Polsce. Obecnie w pięknej Hiszpanii, w Maladze. Chciałam Wam udzielić informację, że będę występować w festiwalu Carpathia w tym roku, w 2021, jako duet z Pawłem Nawrockim. Będziemy reprezentować Kanadę, no i oczywiście Kraków, z naszą piosenką pod tytułem Pierwszy raz. Piosenka powstała w Krakowie w tamtym roku, we wrześniu 2020, w naszej pięknej pandemii. Było to spotkanie spontaniczne w rynku z Pawłem po koncercie, to znaczy tak naprawdę w trakcie koncertu weszłam na scenę, zaśpiewałam Knocking on Heaven's Door i zaczęła się od tego momentu nasza współpraca muzyczna i powstała piosenka Pierwszy raz, którą nagraliśmy w studiu. Nagraliśmy klip w Krakowie, jeszcze zanim wyjechałam. No i jestem z powrotem na festiwalu Carpathia w Rzeszowie. Bardzo się cieszymy i mam nadzieję, obydwoje mamy nadzieję, że się Wam bardzo spodoba piosenka, duet, że się zakochacie w sobie, <laughs> w miłości waszej życia, no i oczywiście w naszej piosence. Pozdrawiamy, całujemy. Pa, do zobaczenia na scenie.